Człowiek buduje w swoim życiu na dwa sposoby więzi. Jeden sposób to jest naturalny, czyli jeżeli jest w stanie zbudować więzi w domu, czyli to są więzi naturalne, to jest dom. Jak się buduje się szereg więzi wokół, które są bardzo potrzebne do rozwoju każdego z nas, tak od początku patrząc, buduje się to, że my budujemy sieć różnych więzi wokół naszego domu. Nasze dzieci w te więzi wchodzą, kiedy my dajemy tak zwane błogosławieństwo tej więzi. Jak jest małe dziecko, to na pewno widzicie taki moment około szóstego, siódmego miesiąca życia, że dopóki do tego momentu dziecko było chętne pójść do każdego, ale przychodzi szósty, siódmy miesiąc, nie pójdzie do każdego, dlatego że dziecko zaczyna już pewne rzeczy rozumieć. Jeżeli dziecko oswoimy z tą więzią, wypuścimy go w tej więzi, to to jest więź błogosławiona. Czyli tu rodzice mówią, zobacz, to jest twoja ciocia sąsiadka. I tak się powinny te więzi układać.